Siema, z tej strony Fala, a dzisiaj będzie coś takiego w stylu innego formatu, bo będzie to coś typu Dream Analiza, jak on robi te swoje analizy tych manhuntów, jeśli ktoś wie, o co mi chodzi, czyli po prostu dźwięku i takich rzeczy nie ma, ale jest po prostu tam pierwszy dzień. No, jakbyście się spytali, to dlatego, że O B S nie obsługuje moich filmów przy tam mojej nagrywarce. Podejrzewam, że trzeba by było zmienić po prostu tam formatowanie, więc najwyżej tam później pokombinuję. I co? E, jakby kogoś interesowało, to był to trochę ponad już mój poziom. To był pierwszy ten. Dlatego, że już miałem trzy żelaza. Miałem trzy sztabki żelaza, które były przepalone. Zabiłem jednego szkieleta, dlatego wypadł mi właśnie ten. Właśnie dlatego możecie na przykład zobaczyć to. Tutaj kości. I też właśnie dlatego miałem trzcinę cukrową. Yy, miałem pięć strzał, dlatego właśnie, że tam wypadło. No i co? Polećmy dalej. No i tutaj właśnie tak. Tam jakby kogoś interesowało kogoś innego perspektywa z tego serwera, to wiem, że Smolak jedenaście na pewno ma, mia, nagrał swoją perspektywę tam na live'ie. Nie wiem, może zrobi zapis live'a, to moglibyście sobie zobej-, obejrzeć najwyżej. To ten, u niego live'y są co, co każdą sobotę, jeśli dobrze pamiętam, radzę też zasubskrybować. Yy, ich. On jest teraz pod nickiem Smolak Minecraft, ale jak wpiszecie Smolak jedenaście, to powinno wam wyjść. Tu jest taka ważna sprawa, dlatego że spytaliście by się, dlaczego wpisałem taką komendę. Jeśli ktoś jest nowy, to powinien, to powinien tego nie wiedzieć. Polega to na tym, że po prostu yy, wpisuję takie coś i po prostu wysyła to użytkownikowi, na przykład tutaj właśnie Kokos sto dwadzieścia pięć, yy, prośbę o teleportację do tam właśnie jego lokalizacji. Nie jest to co prawda niebezpieczne, ale no. Tutaj właśnie, jakby jeśli ktoś nie wie, kto to jest Kokos sto dwadzieścia pięć, to tak bardzo po sk-, skrócie to jest to osoba, która spowodowała, że jakby po pierwsze to, to dlatego, że właśnie zmieniłem ten format jako takie właśnie coś, a po drugie dlatego, że podejrzewam, że po prostu będą się pojawiać dwa typy takich nagrań. O ile w tym formacie właśnie nie ma dlatego, to wydaje mi się, że tak mniej więcej co drugi, trzeci odcinek właśnie w takim formacie będziemy to robić, bo po prostu według mnie jest to o wiele bardziej ciekawe. Mm, I co? sto dwadzieścia pięć Kokos to jest osoba, która w poprzedniej edycji towarzyszyła mi bardzo. Yy, Miałem tam mieszkanie, nigdy właśnie wcześniej go nie widzieliście. Teraz możecie go właśnie zobaczyć. E, tutaj właśnie sobie możecie też zobaczyć mój stan ekwipunku na tamten czas. Tutaj właśnie możecie zobaczyć, że tam głowę królika dostałem. Dlatego ktoś, jakby ktoś się zastanowił, to dlatego, że to są jakieś pluginy na serwery właśnie tego typu, czyli tam wypadanie głowek z mobów i takie rzeczy. Mamy tu też takie właśnie podstawowe jak kwiatek czy coś, bo tam najwyraźniej coś podniosłem, yy, jakieś śmieci, no co. I no i lecimy dalej. Wydaje mi się, to jest pod... Ojeju. No, tutaj już byliśmy właśnie w kopalni na... Ojej, to było... No, tutaj właśnie tak szliśmy i właśnie tam wtedy sobie zabiliśmy trochę zwierząt i znaleźliśmy tam właśnie węgiel, takie rzeczy naprawdę tutaj bardzo podstawowe. Później poszliśmy od dziwego cave'a. Eju, czy znajdę teraz wejście do niego? No, tam właśnie kopaliśmy i tutaj znaleźliśmy obok wejście do cave'a, do którego właśnie poszliśmy od razu. Sobie tylko zrobimy szybko torcze i właśnie do niego poszliśmy. Okazało się, o dziwo, że była to kopalnia, też taka właśnie górnicza, co jest według mnie jeszcze ciekawsze, bo, że właśnie takie coś wystąpiło. I obawiam się, że ten odcinek będzie trwał jakąś godzinę, dlatego że to jest taki właśnie odcinek powitalny, a on trwa czterdzieści minut, ale to zobaczymy. Yy, to znaczy, że będzie mi się uploadował w ogóle miliard godzin. Nie wiem, czy do jutra się nie zauploaduję dopiero. Yy, tutaj zobaczmy sobie. No i właśnie tutaj znalazłem właśnie... To było moje jedno z najważniejszych żelaz, bo tak naprawdę... Yy, i... O właśnie. To jest szkielet z enchantowanym łukiem. O ile tutaj właśnie nie było tych enchantów, żadnych takich łupów, więc była mała szansa na to, że go zdobędę i oczywiście go nie zdobyłem, ale ja, nadal jest to ciekawe, że jednak taka rzecz wystąpiła, bo mało razy się ją widzi. To była moja chyba pierwsza śmierć, tak, Creeper, a dokładnie to szkielet, jako dlatego, że on mnie dobił, ale później tak bym zginął od Creepera. Wtedy wpisałem sobie szybko T P A i po prostu tutaj była bardzo długa seria śmierci, mniej więcej. E, tutaj polegała to na tym właśnie, zbieraliśmy tam też tory, dlatego że tory są ogólnie, jeśli ktoś wie, to one są bardzo drogocenne dla mojego, dla samej mojej osoby, bo później właśnie jakieś tutaj serwerowe bogacze mogą je kupywać, przez co takie właśnie jak ja, biedaki, po prostu mogą mieć takie y, jakieś tam formę zarobku, bo jakby ktoś nie wiedział, to też są takie właśnie tutaj pieniądze.
Za dziesięć minut grania dostaje się pięćdziesiąt dolarów, za na przykład teleport do Grey, Grey'a swojego, czyli inaczej grobu, i jest tam chyba naliczone sto pięćdziesiąt dolarów. Później też można kupywać na przykład sklepy i tam właśnie jest takie rzeczy. Tutaj się zabudowałem w ogóle, co było według mnie w miarę dobrym tutaj pomysłem. I to było takie mniej więcej po prostu umieranie cały czas. I ten. Y Nic specjalnego, ogólnie to jest takie typowe pierwsze wejście do cave'a. Yy, I po prostu tak sobie szliśmy tutaj. Były raz na jakiś czas lagi, bo tutaj było duże przeciążenie. Yy, tutaj chyba gdzieś niedaleko była dyskusja, dlaczego jest dwieście osób w ogóle miejsc, ale podejrzewam, że to był jakiś zabieg. Yy, po prostu jakiś taki. Yy, no tutaj właśnie, o, tu jest chyba niedaleko to było. Yy, no. Tutaj sobie szliśmy. I tu sobie jeszcze kopaliśmy i usłyszałem, że właśnie mój kolega tutaj, Kokos dwadzieścia pięć, yy, znalazł właśnie ląd, tam wyjście, to od razu się tutaj teleportowałem, chociaż według mnie to jednak nie jest za dobry pomysł, bo po prostu nie lubię takich rzeczy, ale rozumiem, dlaczego takie rzeczy powstają. I właśnie tutaj znaleźliśmy, o, naszą piękną wyspę. Ona po, to była nasza jedna z właśnie pierwszych baz i tak naprawdę to pierwsza baza, która według mnie naprawdę była ładna. Jak na jakby pierwszą bazę i oczywiście to była baza wypadowa, bo przypominam wam, że jakby nie wiem, w-, mówię wam właśnie teraz, że skupiliśmy się w większości na eksploracji, jeszcze tam później właśnie zna-, pod koniec odcinka znaleźliśmy taką piękną, idealną bazę, gdzie myślę, że zrobimy jakąś fajną zatoczkę, jakiś port może. I teraz właśnie to była nasza pierwsza oryginalna baza, na której niestety zapomniałem, że set home, y, i usunął mi się poprzedni dom. Ale no trudno, nie? Po prostu tutaj tak jakoś... Tam z-, o, chyba zostawiliśmy tory, więc to jest taki jeden największy minus. A tak to praktycznie nic tam się nie stało, nie? I ogólnie to nie było nic. Po prostu zbudowaliśmy szybko jakieś tam schodki. To naprawdę, wiecie, to nie, to nie jest raczej takie e, profesjonalne podejście do tego, jakby to nie jest jakiś speedrun, że tutaj będę analizował każdy swój ruch, to po prostu takie, wiecie, dlatego, że mówiłem, że tam właśnie to był, jest takie awaryjne nagrywanie, dlatego, że okazało się, że moja nagrywarka nie nagrywa w tym formacie e, i muszę, będę, musiałem ją zmienić, jakby in, zmienić format, nie? E, no i tutaj sobie właśnie zaczęliśmy przepalać, trochę tam gadać, nie? Tutaj nic specjalnego też. Sobie tutaj właśnie, tu jest chyba, zebrałem trochę żelaza, tutaj właśnie te, tego żelaza i tu jest o tyle lifehack. Uwaga!
Na początek, jeśli nie macie nic specjalnego jakiegoś, radzę wam korzystać z ognisk. Nie korzystają ani z paliwa, to tam gdzieś wykryłem właśnie na jakimś tam podręczniku, poradniku, nie podręczniku, że yy, tutaj właśnie ogniska tak naprawdę to nie, nie potrzebują żadnego paliwa, robisz je z jednego węgla, przepala, przepala cztery mięsa naraz, czyli jest cztery razy szybszy od pieca, bo ma taką samą prędkość jak piec, ale przepala cztery przedmioty naraz. I one nie wypadają po kolei, tylko wszystkie cztery naraz. Oraz jest taka ładna dekoracja, nie? To są takie trzy plusy i według mnie naprawdę jako takie właśnie przepalanie to zamiast tego pieca wędzarniczego, jeśli dobrze pamiętam, to skumałem się, że to będzie o wiele lepsze, ale przypominam wam, że wypuszczą dym, który tak nie za bardzo jest ładny w małych powierzchniach, dlatego właśnie nie usuwałem go, bo przypominam wam, że to była baza wypadowa, ale jednak postanowiłem go tam, wiecie, tak sobie zostawić. Wtedy zacząłem się kraftowanie, wiecie, przygotowanie takie, nie? Bo to, to była pierwsza baza. Pierwsza baza właśnie tutaj musi być kozacka, tam gadaliśmy sobie, ogólnie gadaliśmy na Discordzie, a ja go wyciszyłem z powodu, że yy, tutaj właśnie kolega nie chciał, żeby jego głos też słyszano, dlatego, dlatego raczej jak będę z kimś nagrywał, to właśnie w takim formacie i po prostu nic tu się nie działo. I tak tak naprawdę zaczęła się nasza przygoda. Czy była ona jakaś super? Nie powiedziałbym, że nie, a nie powiedziałbym, że też tak. Bo zaczęło się to jak podstawowy survival, nie? I o ile naprawdę tutaj wydaje mi się, że ten format będzie musiał jeszcze być poprawiony, ale uczę się dopiero w nowym programie i będę musiał właśnie tutaj... Jak się nauczę, to pewnie ten format będzie o wiele ulepszony i tak będziecie widzieć stopniowo, jak to się ulepsza i będziecie mogli sobie później zrobić i może zrobić nawet jakiś odcinek z porównania. Wiecie, tak naprawdę to mógłbym nawet naprawdę dużo zrobić rzeczy, tylko musiałbym, nie wiem, mieć jeszcze drugie konto kupić w ogóle, albo po prostu mieć non-premium, ale nie wiem, czy ten serwer akceptuje. No naprawdę tutaj za dużo rzeczy nie było. I tak po prostu sobie jakoś poszliśmy, nie? No. Tam mówię, ogarnianie strasznie, strasznie dużo ogarnianie, tam właśnie ogarnialiśmy sobie już pra- tam duże, ża- dużo żelazne zbrojki, bo wiecie, prokoksy, nie? Tu był Vote Day, jeśli ktoś by nie wiedział, to polegało to mniej więcej ta komenda na tym, że po prostu wtedy zmienia się na dzień wszystko. I tak naprawdę to nic. No nic, nic jakieś bardziej specjalnego.
Ogólnie to wam mówię, że to też jest trochę taka amatorka z tym narrator, narratorem i raczej zmieniam, zbie-, zmienię po, pier-, po pierwsze to jeśli chodzi o takie odcinki, bo na pewno będą one o wiele lepiej narra-, właśnie z tą narracją, ale na, jak na razie to wydaje mi się, że jak na ten moment to wychodzi to spoko. Wtedy postanowiłem zasadzić właśnie takie pierwsze plony nasze, yy, trzciny cukrowej. Minus był taki, że właśnie tak jak mówiłem, później i tak zgubiliśmy tą bazę i dlatego, że mieliśmy gdzieś indziej set home i to jakoś tak właśnie z tą bazą to wolałem ten element przeminąć, chociaż jest to podstawowa właśnie część tego nagrania. I wtedy właśnie poszliśmy do pięknej pustyni. Wtedy jeszcze ja poszłem. Poszłem tutaj zrobić właśnie drewno szybko i zrobiłem sobie takie coś, że łódki. Nie? Wziąłem łódki, tam teleportowałem się szybko do niego i tyle. I poszliśmy razem we dwójkę. Oczywiście ja sobie skraftowałem leatherowe w ogóle buty, bo wiecie, premium. Tutaj premium klasa w ogóle. I poszliśmy po prostu razem po te łódki. Wiem, że mogłem, że on to mógł się do mnie teleportować, ale coś się nie zgraliśmy. pięćdziesiąt dolarów dostałem wtedy chyba też, bo za dziesięć minut grania, czyli dostałem jakieś yy, dwieście dolarów dostałem za te czterdzieści minut gameplayu. Ale tu widzę, że już osoby mają po tysiąc, więc yy, nieciekawie. Wydaje mi się, że po prostu już i tak roz-, osoby później będą sobie po prostu farmić, odpalą sobie kompa, o-, o-, odpalą sobie po prostu i będą tam siedzieć w jakichś obsydianowych kapsułach i tyle. Więc nie wydaje mi się, żeby to był jakiś tutaj właśnie sprawa. Tutaj właśnie zacząłem w ogóle, znaleźliśmy, wiecie, zepsuty statek, okazało się, że ktoś go oczywiście splądrował i nie mieliśmy co tu szukać, więc po prostu poszliśmy, miałem dwa iron nuggety. Tutaj była nasza jeszcze jedna propozycja na dom, ale była z-, trochę za mały dom jakby w porównaniu do tamtej wyspy. Nie wychodzi, wychodzi oczywiście o wiele lepiej, ale na wodzie pojawiają się utopce i tak postanowiliśmy jednak na końcu, że weźmiemy ra-, raczej po prostu wy-, większą i wyższą wyspę, taką wiecie, gdzie to będzie jakoś lepiej. W ogóle to, to jak możecie zobaczyć, że tam osoby już miały diaksy. Dosłownie miały osoby diaksy, więc yy, ja, ja, ja wiem po prostu, że tu zaraz skończy to się tak, że osoby będą miały diamentowe miecze, jak ja będę na epoce jeszcze żelaza i dopiero będę miał tam dwa, dwa diamenty. Ale myślę, że może to być spoczko. Tutaj właśnie znaleźliśmy naszą piękną zatokę, która stała się naszym dzisiejszym domem. Oczywiście na razie nie jest tam nic zbudowane. Myślę, że z tego zrobię jakiegoś właśnie takiego już normalnie pierwszoosobowego.
To sobie tam właśnie skumałem się w ogóle, że tutaj właśnie, że zobaczcie, że te delfiny, które tutaj mamy, one są, słuchajcie, one po prostu pływają normalnie. Ciekawy właśnie feature taki. No, wydaje mi się on za dobry feature jakby, no, fajna rzecz. Tam się trochę można ją podekscytować, można nawet coś z tym zrobić nawet. Zobaczyłem, co to bullseye, to znaczy, że tam trafić kogoś od trzydziestu bloków, czyli trzydzieści metrów mniej więcej, ale to wiecie, to akurat yy, trzeba będzie zastanowić się. I zobaczmy sobie tutaj. W, a, właśnie, tutaj kolega nasz yy, wpadł do cave'a, tam szybko podałem mu jakieś bloczki, żeby się podsadził i tyle. I ogólnie to tam za dużo się nie działo, tam coś zawodowa na daytime. I tu tak naprawdę już kończyliśmy. Czyli taki naprawdę ciekawy dzień. Wiecie. Myślę, że ta narracja będzie musiała zostać zmieniona. Wydaje mi się, że trzeba będzie tu parę rzeczy jakby podszlifować też trochę. Ale jak na razie to wygląda w miarę fajnie. Tylko wiecie, tutaj właśnie takie zmiany kamery czy coś to nie będzie raczej nieosiągalne. Z tego powodu, że wiecie, tutaj trzeba by było naprawdę nie wiem co zrobić, żeby takie rzeczy osiągnąć. Bo przypominam wam, że tak naprawdę to żeby takie rzeczy zrobić, to trzeba by było mieć jakiegoś kamerzystę, czy, yy, przepraszam, operatora kamery, nie, nie proszę mnie z nim w ogóle tam ten, yy, operator kamery, operator kamery, no. I no właśnie, takie rzeczy. Po prostu wydaje mi się, że zmie- mo- no, nie, nawet jeśli bym kozacko to zmienił, to i tak nic się raczej nie zmieni. Bo umówmy się, tutaj naprawdę to by było bardzo trudne osiągnięcie czegoś takiego większe, więcej yy, do zrobienia. I tak właśnie mi, minął nasz pierwszy dzień na pięknej przygodzie. Pojawi się więcej odcinków i nie myślcie sobie o tym w ogóle, że to będzie jedyny odcinek z tego, ale bo po trzytygodniowej przerwie postanowiłem znowu tutaj wrócić. Jakby kogoś zastanawiało, dlaczego trzytygodniowa przerwa, to dlatego, że właśnie czekaliśmy na nową edycję serwera. I tak naprawdę to, to było jedyna, taki jeden z większych powodów. No i co? Tak właśnie skończyliśmy. I to była taka ala analiza. Wydaje mi się, że to będzie musiało być lepiej zrobione.
Więc na pewno zmienię paręnaście rzeczy. Ale co? Myślę, że dodam jakiś screen na przykład albo coś. Wiecie, że będę takie rzeczy robił, ale jak na razie to jest to w, w miarę okej. Tylko wiecie, po prostu musiałbym mieć wtedy jakąś ekipę większą. Też musiałbym mieć tam jakieś konto, nie? Wiecie, jakby tam z osobą też. A ja tutaj raczej wolę takie, wiecie, takie luźne granko, a nie tam pod właśnie takie nagrywanie. Dlatego ja po prostu później sobie tak gadam. Myślę, że tam właśnie przy takim właśnie gadaniu z kimś to nie będę się raczej na takich rzeczach skupiał i będę raczej taką narrację prowadził, bo ten, ale normalnie raczej odcinki, nie bójcie się, też będą się pojawiać. Ale ja się staram. Za cztery suby. Ach. Ale podejrzewam, że pewnie jak zmienię sobie ikonę i baner, to pewnie przyjdzie was więcej. Więc oczywiście zapraszam do subowania kanału. I co? Widzimy się w następnym odcinku, który będzie już niedługo.